Do niedawna zwane po prostu dożynkami, od dwóch lat funkcjonujące pod nową nazwą Miłomłyńskie Święto Plonów już za nami, było przede wszystkim okazją do podziękowania i podkreślenia, jak ważna dla całego społeczeństwa jest ciężka praca rolników.
Praca rolnika to jest praca pod chmurką i praca bardzo ciężka. Nie ma sobót wolnych, niedziel wolnych, chyba że mają produkcję roślinną, ale też od wiosny do później jesieni pracują. Dziękujemy przede wszystkim rolnikom za to, że mamy mąkę, mamy chleb.
Uroczystości w Miłomłynie poprzedziła tradycyjna dożynkowa msza święta. Po wspólnej modlitwie uczestnicy wydarzenia przeszli korowodem ulicami miasta. W tym roku starościną Miłomłyńskiego Święta Plonów została pani Donela Zegadło, sołtys sołectwa Liksajny.
Wiadomo, że trzeba kogoś prezentować, więc niekoniecznie jest się sobą, ale przedstawicielką wielu kobiet, prawda? Więc myślę, że to jednak zaszczyt jest.
Po uroczystym przekazaniu i podzieleniu się dożynkowym chlebem, owocem tegorocznych zbiorów, przyszedł czas na konkursy.
Ten konik czekał na swoją kolej trzy lata. Szkielet jest drewniany, a z zewnątrz jest obłożony takim workiem jutowym i do tego jest przy, przy, przyszyte, przywiązane są sno, kłosy zbóż. U nas nie ma rolników. Jest to typowa osada leśna, właściwie trzy osady leśne, gdzie ludzie nie są związani z rolnictwem, stąd takie nietypowe pomysły.
Według oceny jurorów najciekawsze stoisko dożynkowe przygotowali członkowie Stowarzyszenia na Rzecz Przyszłości Miłomłyna. Tytuł najpiękniejszego wieńca przypadł dziełu Koła Gospodyń Wiejskich w Miłomłynie. W turnieju o Złote Widły, czyli konkursu dla naszych sołtysów, zwyciężyła sołtys Majdan Wielkich.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.